Jak nie masz pomysłu na siebie, idź na siłkę. Przynajmniej będziesz miał ciało, które cię nie zawiedzie. To właśnie zawsze powtarzał mi ojciec. Niechętnie wstałem z kanapy i poszedłem. I tak trafiłem do klubu fitness, gdzie spotkałem Monikę, trenerkę. Kiedy zobaczyłem ją po raz pierwszy, myślałem, że mi mózg wyparuje. Mięśnie, tatuaże, uśmiech, który sprawiał, że nawet najgłupsze ćwiczenie nagle wydawało się ważne. Czerwieniłem się jak pomidor i modliłem się, żeby nie zauważyła, jak trzęsą mi się ręce. Problem w tym, że był tam jeszcze jeden typ, Marek. Facet, który wyglądał, jakby całe życie spędził pod sztangą. Zawsze stał obok, kiedy Monika mi coś tłumaczyła, i patrzył na mnie tak, jakbym właśnie ukradł mu miejsce na siłowni i dziewczynę. Pewnego dnia podszedł do mnie w szatni. Słuchaj, młody, może byś sobie poszukał innej trenerki. Monika to nie jest twój poziom. A jaki jest mój poziom? Spytałem, choć serce waliło mi jak szalone. Poziom kanapy i pilota, rzucił, śmiejąc się sam do siebie. Wróciłem do domu wkurzony, ale też bezsilny. Tego dnia po treningu Marek znów się na mnie gapił, ale Monika chyba zdawała sobie sprawę, że Marek traktuje ją jak własność, i stanęła między nami. Powiedziała coś, czego nie dosłyszałem. On tylko splunął i odszedł. Od tamtej pory przestał mnie zaczepiać. Po miesiącu były pierwsze rezultaty w zmianach w moim ciele. Monika powiedziała: widzisz, mówiłam, że dasz radę. Poczułem, że ojciec to miał jednak dobre życiowe rady.